Dobra, dość na dziś. Trzeba się zastanowić, gdzie ja w końcu chcę iść na te studia. Wydział Matematyki? O, Wydział Matematyki i Nauk Informacyjnych. Matematyka. To jest to. O, ale są też jakieś inne kierunki. Inżynieria i analiza danych. Wow, takie dwa kierunki, których nie mogę mieć jednocześnie. Gdyby było coś, co je łączy, to by było coś dla mnie. Jaki kierunek? Jeśli kochasz matematykę i w przyszłości chciałbyś się zajmować analizą danych, to wybór jest tylko jeden. Matematyka i analiza danych.